Cześć, z tej strony Siwy Feeder, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na najnowszym odcinku. Dzisiaj tak trochę vlogowo, domowo. Chciałem Wam pokazać jedną z najdroższych, jak nie najdroższą półkę, tacę boczną dostępną na rynku, głównie dedykowaną dla federowców z firmy Feederland. Jak widzicie, jest dosyć duża, ale o tym może za chwilę. Tu mamy dla porównania Jacksona, już takiego wysłużonego. Wiecie, na forach jest dosyć dużo opinii, czy pytań, czy półka taka, czy taka, czy za tyle pieniędzy, czy za tyle, czy z parawanem, czy bez parawanu. Parawan jest spoko, bo daje nam cień, towar nie wysycha, wiatr tak nie przechodzi <laughs> dookoła, można powiedzieć, i różne jakieś tam inne kwestie. Niektórzy parawanu w ogóle nie używają. Ja używałem na przykład kiedyś Matrixa zamykanego i też był bardzo fajny ten Matrix, ta półka boczna, ponieważ jak były opady deszczu czy grad, ja zamykałem tą półkę, miałem nawet telefon w środku, mi nie nakapało do środka, ale te wszystkie półki duże, można powiedzieć, ważą, tak? I sobie i zważymy, i zmierzymy. I na przykład półka z Matrixa też ważyłaby około 5 kg. Jak krzesło z Matrixa, które mnie widzieliście na filmach nieraz, waży około 5 kg i półka boczna waży około 5 kg, no to wiadomo też już musimy już ten spornik mieć tą nogę. Jeżeli mamy kosz taki jak tutaj, to jest Jaxon, którego używam już, jak już wiecie, od kilku lat. Ten kosz jest dosyć lekki. Przypniemy sobie tą półeczkę. Nie potrzeba nam spornika nogi, w zależności też ile nawalimy tej zanęty, czy też ile położymy towaru na półkę boczną, ale jeżeli nałożymy za dużo, może nam się przewrócić. Wiadomo, im cięższy kosz, tym ta nasza półka przyczepiona do nóg z boku więcej wytrzyma. I co chciałem jeszcze powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że pokażę dzisiaj takie dwa małe patenciki, może niektórzy o nich wiedzą, może nie, jako taki można powiedzieć news mały. No i co? Przejdę może zaraz do pokazania tych półek. Dlaczego pokazałem te dwie półki też powiem, bo ta jest na szybkie wypady, a ta będzie na takie wypady, wiecie, gdzie auto z tyłu, biorę kosz i chcę tak bardziej zawodniczo podejść do tematu, a jeżeli chcę tak czysto, można powiedzieć, szybko lub z wózkiem gdzieś podejść, żeby się zbytnio nie zmachać, używam najprostszej tacki z Jacksona, też są takie podobne z Robinsona. Ja w ogóle przerobiłem z 6 tacek. Niektóre są nawet tacki takie, nie chcę mówić jakie firmy, że też trzeba uważać, bo na przykład opiłki metalu mi się kiedyś dostawały na dłoń i to też nie było zbytnio miłe, więc uważajcie, jakość zawsze wiadomo jest w cenie. Czy ta półka jest warta 1350 zł? Nie chcę mówić, czy tak, czy nie, zostawiam to waszej subiektywnej ocenie. Powiem jedno, nie przesłyszeliście się, ta półka kosztuje w Polsce 1350 zł. Jest to bardzo, bardzo dużo na polską kieszeń takiego zwykłego, można powiedzieć, nikogo nie urażając człowieka, który zarabia normalną jakąś taką pensję, musi utrzymać rodzinę, dzieci i tak dalej. No według mnie jest to kwota bardzo, bardzo przesadna i no to jest już przerost formy nad treścią. Jeżeli ktoś, kto zarabia no dobrze, a przeczytałem na jednym z for, że dla niego to jest, dla kolegi jest na przykład 12 godzin pracy, żeby mieć taką półkę, no to wiadomo też dobrze. Też jeżeli dla kogoś to jest 12 godzin pracy, jak najbardziej super i wtedy taka półeczka spoko. Można też sobie taką półkę wziąć na raty. Nie trzeba mieć wiadomo takiej półki. Niektórzy powiedzą, Boże, to już jest naprawdę przesada, żeby dać za kawałek metalu prawie półtora, już zaokrąglam, tysiąca złotych, prawda? Niektórzy nawet nie mają tyle sprzętu, jeżeli licząc całość za tyle pieniędzy, jak wiadomo, nie sprzęt łowi, a my łowimy. Ale nie chcę tutaj mówić, nie chcę stawać po niczyjej stronie, czy warto, czy nie warto. Każdy decyduje jak chce, dla jednych będzie warto, dla innych nie. Ale chciałbym się też odnieść do źródeł właśnie, co podaje sprzedawca na stronie internetowej na temat tej półki i co wyczytałem na forum. No to pokazuję. No dobrze, moi drodzy, chciałbym się tutaj odnieść do trzech źródeł, bo one są dosyć istotne, więc czytam. Najwyższej jakości taca wykonana z wytrzymałego aluminium. Jest to najstabilniejsza taca dostępna na rynku. Nie potrzebuje dodatkowych wsporników, nawet przy naprawdę sporym obciążeniu. Produkt na lata. Taca ma wymiar 80 na 50 cm i w zestawie posiada parawan do szybkiego montażu i demontażu. I rzeczywiście ta taca fajnie się demontuje, też Wam pokażę, zważę ją. Możemy też zważyć sam parawan, nie ma kłopotu. Jeżeli chodzi o wpis na grupie na Facebooku, nieważne jaka to jest w sumie grupa, ale też mnie <clears throat> lekko zaintrygował i sprowokował do tego, żeby zrobić taki filmik na temat właśnie tej półki. Kolega tutaj pisze tak. Do tej pory myślałem, że Garbolino ma najlepszą tackę na rynku, ale z czasem zaczęło mi brakować miejsca na nogach. System Garbolino zajmuje z 15 cm nogi, a że miałem do odebrania zaległe prezenty na urodziny Mikołaja, to było pole do popisu. Wybór padł na Feederlanda, dwa ultramocne zaciski plus pojedynczy zacisk, który można założyć w dowolnym miejscu na obwodzie. Wejdzie noga, moim zdaniem zbędna, mini parasolka czy jakiś rest. Całą tackę można przesuwać przód, tył bez konieczności odkręcania zacisków. Opcjonalnie zdejmowany parawan z solidnego gumowanego materiału, całość osadzona na ramkach z grubego aluminium. Sama taca to 50 na 80 z solidnego, dobrze pospawanego żelastwa. Dzięki, Przemek Solski. I tutaj właśnie chciałbym też powiedzieć, bo może nie wszyscy oglądali, jest taki filmik na YouTubie na Przemek Solski, który się nazywa Trudne Warunki. Jest to film z 10 listopada i Przemek na końcu tego filmu pokazuje tą tacę, jak ją przesuwać, jakie ma tam plusy, jakie ma tam minusy.
Ja pokażę według mnie swoje plusy i swoje minusy. No wiadomo, dla jednych podstawowym minusem jest waga na pewno, tak? Zawsze te tace takie no mocne, solidne muszą zazwyczaj ważyć. Ale tak jak wspomniałem, pokażę, jak ja to widzę, bo tak naprawdę każda opinia jest chyba czegoś tam warta. No i zapraszam do, można powiedzieć, do oglądania i też pokażę Wam te dwa takie malutkie patenciki, jak akurat skorzystać z mniejszej tacy też Jaxona, do czego ja ją też często wykorzystuję, jeżeli już łowię przykładowo na zawodach, co się rzadko zdarza. I taki jak fajnie wyjść zza kosza, można powiedzieć, bo niektórzy przekładają nogi, niektórzy nie wiedzą, jak wyjść z tego kosza, a może niektórzy nie wszyscy o tym wiedzą. No to zapraszam. Może zaczniemy sobie od zważenia tej tacy. Według mnie ma około 5 kg, ale mogę się mylić, więc ważymy. Bierzemy sobie wagę. Tylko gdzie by ją złapać, żeby ją najbardziej odpowiednio zważyć? Zważymy za parawan. No, już jeden z minusów według mnie to na pewno jest taki, że to tak lata. Dobra. Nie będę czepliwy. Ważymy. Z parawanem wyszło tyle. Teraz, żeby zważyć sam parawan, pokażę Wam, jak się go odkręca. Tutaj mamy takie pokrętła metalowe, one są naprawdę bardzo fajne. Dobrze się trzymają w ręce. No i co? Odkręcamy jedno, odkręcamy drugie i odczepiamy parawan, tak? Nawet nie wiem, czy trzeba je do końca, chyba nie. Tak to się przedstawia. Dobra, odkręcę całość. Ściągamy parawan. Półka prezentuje się tak. Półka prezentuje się tak. Tutaj jest jeszcze do nogi bocznej jedna część, później ją pokażę. Zważymy sobie parawan. No już bez tych pokrętów to tam waży kilka deko tak naprawdę. No 85 deko, więc prawie kilogram, więc sądzę, że z tym obciążeniem Waży, więc sądzę, że z tymi pokrętłami waży no około kilograma. Jak założyć z powrotem, kładziemy półkę na plecy. Tutaj mamy takie dwa, można powiedzieć, rowki. Wciskamy w miarę blisko. Sobie to tak docisnę do tej strony. Tak z wyczuciem, nie? O. Zakręcamy te blaszki. Zaciągamy tutaj parawan z tyłu. No jest z tym trochę zabawy, nie powiem, że nie. O. No i działa, tak? Parawan można regulować. No dobra, no to montujemy na krzesło. Ja lubię rzeczy sobie montować siedząc na koszu. Tu mam jeszcze jakieś podpórki. Zobaczymy, czy mi się to uda, czy też nie. No jest to ciężkie, nie powiem, że nie. Więc lepiej sobie zejść jednak chyba z tego kosza, złapać sobie pod spodem. Będzie nam zdecydowanie łatwiej. I teraz tak, przykładowo zaciskam sobie tutaj tyle i zaciskam sobie tutaj tyle. Te pokrętła na pewno są na plus, że nic nam tu nie przeszkadza. O, dobra, siedzi, tak? Przykładowo mam półkę w tą stronę, tak? Mam półkę tak. Oddalę Wam, jest półka tak. Pokażę Wam, jak wygląda z przodu. Wygląda tak. I teraz do czego dążę.
Ja wolę bardziej do tyłu, powiem Wam dlaczego. O, na takiej zasadzie. To jest moja ulubiona, można powiedzieć. I tu można sobie położyć różne rzeczy, tu, tu, tu. Ja już testowałem na tej półce przy tym moim koszu. Ten kosz się przewraca mniej więcej przy 6-7 kg. Ja Wam jeszcze to pokażę, żeby nie było, że jestem gołosłowny. I teraz tak, dlaczego mam tak półkę, a nie do przodu? Jedna prosta, podstawowa kwestia. Jak zwróciliście uwagę, przestawiłem kosz. A dlaczego? Nigdy nie siedzę nad wodą na wprost jakby wody kosza. Kosz nigdy nie mam ustawiony na wprost wody. Wiadomo, mamy różny grunt. Różnie musimy się dostosować, ale staram się zawsze, żeby ten kąt był minimalnie w lewo. Też jestem leworęczny. A dlaczego? Powiedział mi o tym Artur Matczak, którego serdecznie pozdrawiam. Nie wiedziałem wcześniej o tym. Można powiedzieć taka głupota. Wychodziłem gdzieś z tyłu kosza, gdzieś tam nogę przekładałem przez dolnik, żeby jakoś tu z boku wyjść. A jedna podstawowa kwestia. Jeżeli tu mamy wodę, przykładowo tuż, można powiedzieć, przed naszym koszem, przed naszym stanowiskiem, a tu mamy ląd, czy ryba nam poszła gdzieś w bok, my nie musimy wychodzić za tego kosza, tylko robimy prostą kwestię. Wychodzimy sobie tak, prawda? I wchodzimy z powrotem na swoje stanowisko. Niby pierdoła, a bardzo pomocna. Nie musimy się zabudowywać. Jedną rzecz pokażę. Bym się przykładowo zabudował tak. No widzicie, też zamontowałem półkę boczną wcześniej, a nie przed tym, jak założyłem fotel obrotowy. O, już tu jest lekki problem. Co zrobić teraz? No dobra, i tak bym miał ją z tyłu. Ja chciałem wam pokazać patent właśnie, co zrobić. Chciałem wam pokazać coś innego. To damy ją po prostu niżej. Niektórzy lubią niżej, niektórzy lubią wyżej. To nie jest akurat w tym momencie najistotniejsze. Siedzimy na rybach. Jezu, jak ja dawno na tym nie siedziałem. Siedzimy na rybach, tak? Tutaj też nogę niżej. Tu jesteśmy zabudowani. Tu mamy sztycę od podbieraka. Niektórzy dają sztycę od podbieraka. Tutaj na przykład na linii prostej, bo sobie robią takie też uchwyty. Tu mamy zapasowe przykładowo wędki. Tu mamy uchwyt na wędkę do odkładania wędki, jak wybierze nam ryba, miska z wodą. I tutaj patent, o którym Wam też zaraz pokażę. Wszędzie jesteśmy zabudowani. I jak mamy wyjść z tego stanowiska? No kurde, no jakoś tak, <laughs> jakoś tak. Niektórzy też nie używają właśnie siedzenia obrotowego, żeby móc wyjść tyłem, prawda? I właśnie ten patent, o którym pokazywałem wcześniej, czyli po prostu przesunięcie tego do tyłu.
Przesunięcie tego do tyłu spowoduje, że nawet jak jesteśmy tu zabudowani, a tak naprawdę tu mamy te kuwetki, tutaj możemy troszeczkę się, potem mamy to obrotowe siedzenie, żeby sobie pomóc, tak? Tutaj pobierać różne rzeczy i wtedy nie musimy przekładać nogi i wychodzimy tutaj. Bardzo proste, a jakże pomocne, prawda? A co do tej półki z Jaxona tutaj, ja tutaj oczywiście teraz poluzowałem te uchwyty, ta półka tak nie wisi. I wam chcę pokazać jedną rzecz. Obojętnie, czy to jest to pudełko z Daiwy, czy to jest to z Matrixa, jadę na przykład na metodę i nie zastanawiam się, że mam 5 pudełek w torbie, tylko mam jedno pudełko, gdzie mam przynęty, wagę, proce, muggę, przypony, koszyki, tu są też jakieś tam przypony, pierdzielniki, jakieś akcesoria. I słuchajcie, ja sobie biorę to z Jaxona, stawiam tak, tak, wystawiam dwie przynęty, jakieś tam te i łowię, tak? To jest super, pod tym względem bardzo pomocna, a taka półka jest taniutka. Czy też biorę tą z Daiwy torbę i robię dokładnie to samo, tak? A nie, że szukam, gdzieś tutaj układam te pudełka, te rozkładam te pudełka dookoła na torbach, nie torbach. Tak samo jest z tą Daiwą. To akurat w tym momencie mam puste, ale to też pasuje. O, też pasuje. Można nawet sobie użyć z miejscem na kuwetę i wtedy ona jest już lżejsza, też jakby wtedy zbijamy z wagi, tak? Prosty patent, prosty, więc to jest ten drugi patent. No i tyle. I chciałem jeszcze dla Was zmierzyć tą półkę, czy ona rzeczywiście ma tyle, ile podaje producent. No jest 50, patrząc po krawędziach zewnętrznych. No jest 80, tu się wszystko zgadza. Wysokość około 4 cm, tak, te krawędzie boczne. Około czwórki. No dobra. I teraz mamy też taką rzecz, czyli do nogi. Ja tak na początku mówię, kurczę, jak to się będzie noga na tym trzymać, ale już Wam pokazuję. Kręcam nogę, przykładowo. To może być dodatkowo zakupiona noga lub to jest akurat 25, ale też te pokrętła są przystosowane do 30 i 36 mm. Biorę nogę, biorę to urządzenie z rowkiem. No i co, odkręcam kawałek, wkładam nogę, możemy to zrobić tak.
Dobra. Tu muszę jednak trochę poluzować, żeby dać trochę tego miejsca. O. No i co? I dokręcamy, tak? Niektórzy mówią, że no trochę to nie jest też do końca fajny system, bo jednak tu jest wszędzie metal o metal i w końcu czy nasze nogi od kosza się porysują, czy... No wiecie, jak to będzie wyglądać. A, akurat <laughs> wziąłem nogę, która się nie rozkłada w Matrixie. No ale ze mnie mistrz jest, przecież ta noga się tu nie wysuwa w tym Matrixie, zapomniałem, więc jest noga za krótka. Więc musimy albo sobie dokupić nogę, co może być jakieś problematyczne, albo wykręcić z czegoś innego, co nam jest niepotrzebne, albo możemy tutaj wkręcić sobie na przykład parasol, tak? I wtedy parasol nam stabilizuje dodatkowo, ale pokażę Wam może teraz bez obrotowego siedzenia, ile ta półka wytrzyma. Dobra. No to robimy test, tak? Ile nam to wytrzyma. Wziąłem sobie jakieś tam różne zanęty. Też widziałem pod tym postem na Facebooku, że chyba tam no dużo kilogramów. Wszystko zależy, tak jak mówię, jaki mamy kosz. Jak mamy na 36 kosz i jest ciężki, to tutaj nawalimy więcej, ale też wiadomo, na tackę boczną nie rzucamy zazwyczaj 10 kg czy tam 15, ale pokażę Wam akurat na 25 przy takim leciutkim koszu, jak to wygląda. Zacznę od zanęty. To jest obojętnie jaka zanęta, to nie chodzi o to 2 kilo, tak? 2, 3, o, tu się trochę posypało. 4, 5, 6, 7, tak? 7 kg nam już poleciało, 6 kg stoi. Więc tak naprawdę jakbym tutaj dorzucił obrotowe krzesło, myślę, jeszcze paczkę bym spokojnie dorzucił, no ale to jest naprawdę przy takiej półce, która też waży swoje, co pokazywam Wam, ile waży ta półka. Jest w porządku, no to jest jakby prosta fizyka, można powiedzieć prosta <laughs> matematyka, więc tak to się przedstawia. Czy ta półka jest warta tyle pieniędzy, ile kosztuje? Nie wiem, chcę Wam zostawić to do Waszej opinii. Oczywiście każdy liczy pieniądze swoje prywatne inaczej. Ja nie namawiam, ja nie zniechęcam. Według mnie jest czadowa, według mnie jest świetna. Tak jak wspomniałem, na jakieś takie wycieczki, gdzie mamy z tyłu auto w miarę blisko do tej wody, no bo wózkiem można się zajechać kosz, to, tamto, sramto. Jedziemy tacy załadowani jak takie osły trochę nad tą wodę. Ktoś powie też, skąd taka cena tutaj, a skąd taka cena w Anglii. Jakieś waty, przeróżne inne koszta, Na których ja zbytnio się nie znam, ale no są one dosyć duże, wszystkie mocne, półka mocna, żeby tylko ryby były takie mocne na kiju, prawda? Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że moja recenzja Wam się jakoś tam podobała. Jeżeli mamy tą nogę tutaj z tyłu, jeszcze taką wspierającą, to jestem praktycznie pewny, że można na tej tacy stanąć. Jest pancerna, jest dobra. I chyba tyle. Jeżeli podoba Wam się mój kanał, oczywiście zapraszam do subskrypcji, do polubienia, do kciuka w górę. Zaglądajcie w opis na dole, możecie wesprzeć mój kanał i zapraszam na grupy na Facebooku. Jedziemy na ryby Fishing Team. Tam z Dawidem, między innymi Moską, prowadzimy tą grupę. Dziękujemy za tak liczne posty i również oczywiście na Siwy Feeder, na grupę, też na fanpage'a, no i też na inne Facebooki. Są bardzo fajne Facebooki, bardzo fajne grupy, jak między innymi Feeder Strefa. Tam też bardzo fajne newsy można poczytać. Wspierajmy się, pomagajmy sobie i rozwijajmy to wędkarstwo. A jeszcze ważna rzecz, od 2 dni zostałem administratorem jednej z największych grup na chyba Dolnym Śląsku, jak nie największej, prawie 17 tysięcy członków, grupowiczów, pasjonatów, wędkarzy, wędkarstwo Wrocław i okolice, więc również zapraszam na tą grupę. Działamy, działamy, bawimy się, cieszymy się wędkarstwem. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz, trzymajcie się, pozdro.